Teraz i, i seły, i seły. Tylko ja potem gram bez stawy, bo chodzi bez stawy. Gramy na wrotach, czy normalnie?
Ja paliwko wożę po prostu.
Paliwko na randomy?
No.
O kurde, dobra. A, ja nie mam paliwka, no to ja wroty biorę. Na każdym, na każdym H T Q mam ramię w ramię, nie mam tego na beczce, wytłumaczyłem to, a ten mi coś tu będzie szczekał. Siusiak niemyty.
Poleciałbym sobie już do Chin, by mnie z głowy. Człowiek rano wstaje do kopalni, trening, no i później znów kopalnia i spać idziesz. No i taki dzień, kurde.
Eee!
Oj, ale buja.
Ty tu czekaj, ja, ja coś pozbieram. Siema Roletto, siema Mixon.
Bujaka, bujaka. No i po ci te wroty i...
Bujacie.
Co? Nie, nie.
No, bez kitu.
No i ty patrz, ty, ty patrz jak to na paliwko.
No, gdybym się nie podbił jakiś gówno, to... Ej, krosujesz tam na kamień?
No ja tutaj po prostu sklo- sklosuję sobie.
To jadę na ten kamień.
Nie lubię grać na tym kamyku.
Ja lubię. K D is.
Kiedy ostatnio naturalne światło widziałeś? Dzisiaj.
No K D będzie we mnie. K D.
Bo na dworze i, i tak, i tak wychodzę, wiesz, na spacer jakiś sobie jeszcze coś takiego, to trzeba, bo jakbym przed kompem siedział po czternaście godzin, to by mi bania pękła chyba.
Ej, P Z, P Z, P... Dam ci w tego Isa. Oni strzelą do mnie dzisiaj? P Z K D.
Ja stoję na open i te chłopy się dingają.
No, ode mnie też się dingały. Ja Isa powinien skończyć zaraz. Nie, nie skończę, bo go zasłoni P Z-em. Ej, co jest? Te pozycje też zmieni?
Nie.
No.
Ty tak dawno wota na nie grasz, że jesteś w ciężkim szoku. Rysio w szoku.
P Z K D znowu. Kończę Isa. Ej, Ulaniec jedzie? K D jest.
Właśnie, no, coś ćwiczę.
No, chill, chill, chill. Ja tutaj, wiesz, tak.
Jak tu czterech jest.
No niech mnie puszują. Z...
Ja P Z fokusuję chyba.
A, dawaj. O kurde. Oni w ciebie pojadą?
Stąd ja sobie cofnę.
Ty, on mnie utopi.
Next P Z-em. Na, na ją dam jedną w potylicę. Jak będziesz trzymać, to tam drugą.
No właśnie, nie, ja, ja, ja nie jestem w stanie go trzymać. On mnie po prostu weźmie i utopi.
Z, za gruby jesteś? A utopicza czy nie?
Czekaj.
Więcej was matka tu nie miała w tym mieście, czy co?
Ograłem go. <laughs> On, on się...
Ej, czemu tutaj jest tak dużo?
<laughs> Nie wiem.
Szarańcza.
Ej, ale ja tu żyję.
Git. Żyj, żyj.
Wiem, że ładnie zagrałem, wiem, wiem.
Buddy disconnected from your channel.
E, re... aha, niezły Rexar.
Co to za smród przyszedł?
Nie no, poszedł.
No i to dobrze.
Siema, Franek.
Siema, Franek.
Dobra, czekaj. Trzeba pisać do Rexara, co on odpierdziela.
Nie, bo fury nie ma, to się nie gra Plutona, no.
Znaczy fura to się uczy. No tak to pewnie byśmy dusili. A bo to Nulaniec tu kampi.
Ginę.
Oj, to niedobrze.
Dużo, dużych tutaj było, tak szczerze.
No, widzę.
Jakby, ale dużych tutaj było.
Dobra, ja na P H od Ulańca, trudno.
Pup.
<laughs> Co, tym grillem też będziesz chciał przyjechać? Kolejny?
Jedzie, jedzie.
<laughs> Jedzie.
Oj, bratku. Daj go. Na barana. <laughs> Boż. O, ale kapiszona dostał. Ale pojedyncze panowie, by nikt dwa razy nie dostał.
Oj.
Oj, oj. No, a, ale forma na Chiny.
Chill, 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 chill. Czekaj.
Oj.
<laughs>
Oj. Ale kret. Ale kret.
O. <laughs> Ja tylko słyszę, jak te bąbelki robią.
Ja nie wiem, co, co oni próbują zrobić w ogóle.
Nie wiem, ja też nie wiem. Aha. Real... I Real Madryt jest trzy dwa. <laughs> A mówiłem. Łatwiutko.
Rysio wierzył. Rysio to jest prawdziwy fan, a nie chorągiewa.
No tylko szkoda, że nie mogę oglądać, bo nie mam dostępu do Kanał Plus Sport. Ej no, czy oni mogą po mnie wjechać, bo już chcę skończyć tę bitwę.
Polak prawo ma bić na ciebie.
Wiem, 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 widziałem, tylko myślałem, że złapię bicie między tutaj wieżą grilla, ale...
Ej, ło!
Aha, te, te, te drzewko sprawia, że czar futura ty nie widzisz. X D.
Ło! Ale wiksa. Aha. No to dał. cztery dwa już? No i klasa. Potężny Real Madryt.
O Boże, co jest? Borussia, co wy robicie? Ten Real to powinien być dociskany tam. Siema, grasz Pluton?
Dzięki jak kilka.
G- gram Pluton aktualnie, tak, gram.
No, mógłby Monster, tylko ten tepek mi da. Już też o tym myślałem.
Zrobisz coś, Lesiu?
No. No i dobrze, że się obudzili, bo to jest potężny klub. A nie, jakaś Barcelonka. Dobrze.
Potężny klub i Real to jakoś no nie pasuje do końca.
Hm. Jest tu ten ziomeczek? O, jest.
Franek jest chętny na Pluton.
O, to dawaj go.
Jak, jak Rexar się na nas wypiął, to Franka weźmiemy.
Eee, to jest akurat niemiłe fest.
Lexara. S.
To, to, co się teraz wydarzyło, to było bardzo niemiłe.
Rexar się na nas wypiął. Zamiast ćwiczyć do Chin skilla, to masakra.
A widzisz, jakbyś posłuchał mojego kola, to ty byś zagrał bitewkę fajną.
Witam, witam.
A mówiłem, krosuj.
Witam, witam. Cześć Franek, się, się przydasz, bo się Rexar wypiął na nas, więc się przy,
Cześć, Franek.
Czy można na tym kanale na przykład Rexara?
przydasz.
My...
Możemy ci Rexara na tym kanale, tak?
Franek to jest
Będzie Rexara w Chinach, że Plutonu grać nie chce.
sto procent W R A challenge. Lecimy.
Nie wiem, przyszedłem utrudnić właśnie.
Dobra. Po to Franek przyszedł, by nam utrudnić delikatnie, bo za łatwo w życiu nie było.
I gdzie jest ta Velma? No i ta Velma to mnie skończy chyba.
Dlaczego Franek cię dzisiaj na sparingu nie było?
Dlatego, że byłem ogarniać kwestie formalne odnośnie kursu na prawo jazdy.
Miał ważniejsze rzeczy do roboty.
Uuu. <clears throat> Czy Izny to był jakiś pro, pro player? Tak.
A, a, mm, mm,
Znowu Turbo Pro w tej grze. Naprawdę.
Izny był pro zawodnikiem.
Grał w każdej crew.
Masetar.
K na Q. Zagrajcie dwa I C i C S A? Nie, no to cringe akurat Pluton.
Stary, to jest jedna z siedmiu osób na świecie, która ma bluzę Kazny.
A, a z ośmiu chyba.
To może?
Bo Piotr ma dwie.
No ja ty też fajną bitewkę tu zrobiłeś.
No patrząc na to, jak szybko zginąłem, to ładnie.
No. No.